Hej wszystkim, witajcie kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie króciutki materiał, ale bardzo treściwy. Jest mi cholernie, cholernie przykro, bo widzę, że niestety, ale Patryk2703 najwidoczniej zwyciężył, tak? Dopiął swego tym swoim gadaniem, tym swoim negowaniem, bo okazuje się, że filmy z udziałem Roberta Burneiki na kanale sportowym zostały skasowane. Druga rzecz taka, że na stronie Burneiki nie ma już sarmów, czyli sarmy też zostały skasowane. Jestem zdziwiony, zaskoczony decyzją zarówno kanału sportowego, jak i przede wszystkim Roberta Burneiki, że pod naporem tutaj tego Barańskiego zdecydował się usunąć produkty ze swojej oferty, tak? Jestem w szoku, tak? Nie będę ukrywał, że jest to dla mnie naprawdę szok, niedowierzanie. Nie mogę w to po prostu uwierzyć. Jestem troszeczkę zaskoczony tą całą sytuacją. Dla mnie to jest szok, tak? Nie spodziewałem się, że ktoś taki jak Burneika, czy ktoś taki jak kanał sportowy ulegnie wpływom kogoś takiego, jakim jest Patryk2703. Tak naprawdę ten człowiek nie jest nikim, tak? On w świecie fitness nie znaczy kompletnie nic, a tym swoim gadaniem potrafi no zniszczyć niejednego, co widzimy, że niszczy Roberta Burneikę, niszczy to wszystko, co on osiągnął, niszczy te jego sukcesy, które niewątpliwie posiada, bardzo, bardzo duże, tak? No jest to przykre, jest to bardzo, bardzo słabe, jest to demotywujące, że taki, przepraszam, że użyję tych słów, szczur kanałowy potrafi zniszczyć karierę, zniszczyć to, co osiągnęli tacy ludzie jak na przykład Robert Burneika. Dziwię się po prostu, że Robert Burneika, nie wiem, wystraszył się Patryka 2703, czy o co tu chodzi. Ja wiem, że Patryk2703 tworzy miliony, setki i tak dalej kont. Że te konta atakują w bardzo mocny sposób. Sam miałem okazję tego doświadczyć, gdzie były na mnie niesamowicie głupie filmiki, gdzie były jakieś donosy, gdzie były jeszcze próby wyrzucenia mojego kanału i tak dalej. No było tego setki, tego było tysiące, naprawdę, więc w pewien sposób to rozumiem. Natomiast uważałem, że Burneika ma mocną psychikę, jest mocnym zawodnikiem, jest mocnym graczem i nie pozwoli tutaj sobie w taki sposób grać i postępować i nie pójdzie w tą gierkę Patryka 2703, ale jak widać wszedł w tą gierkę, no i niestety będzie go to kosztowało dużo. Postanowił skasować te sarmy ze swojego, że tak powiem tutaj no ze swojej, można powiedzieć, ze swojej strony, tak, ze swojego asortymentu. No dziwię się temu, nie potrafię tego wyjaśnić. Natomiast jak wszedłem na stronę i zobaczyłem, że Sarmów nie ma, no to się zaskoczyłem, bo nie spodziewałem się tego. Tak samo już na kanale sportowym nie ma filmików z udziałem Roberta Burnejki, czyli 2703, można powiedzieć, triumfuje. No więc cóż, no, <clears throat> gratulacje Patryk, dopiąłeś swego, striumfowałeś, możesz z siebie być dumny, jak ja jestem super i tak dalej, dopiąłem swego. Tylko najgorsze jest to w tym wszystkim, że tobie nie chodzi o dobro, o bezpieczeństwo, o życie i zdrowie innych. A tak naprawdę sam reklamujesz kapsaicynę, która w wysokich dawkach może być szkodliwa. I to jest udowodnione, że tak robisz. Sam reklamowałeś spalacze tłuszczów, które nie działają. Sam reklamowałeś produkty KFD, o których teraz mówisz, że te produkty są złe, że te produkty są straszne i w ogóle nie powinno się ich, że tak powiem, użytkować. Także to wszystko sam ty reklamowałeś, a teraz tak postępujesz, tak? Więc no, ja w pewien sposób nie dziwię się Robertowi Burnejce, tak? Zrobił produkty, chciał zarobić. Tak naprawdę nikomu nic nie kazał. Może ta reklama była troszeczkę za w pewien sposób zbyt, no nie za dobra, tak? Może rzeczywiście powinna ta reklama w sposób inny być przedstawiona, tak? Może powinno to inaczej wyglądać, że powinna ta reklama jednak mówić inaczej, że tam o bezpieczne i tak dalej, no. Może nie do końca to było dobre, natomiast nikt nikomu nie kazał tutaj brać środków dopingujących. Wydaje mi się, że ta nagonka na Roberta Burnejkę jest zdecydowanie zbyt duża. Moim naprawdę skromnym zdaniem najlepiej zachował się Sebastian Kot, który na przykład analizował merytorycznie tę całą dietę, tą całą szopkę, gdzie był abus z Robertem Burnejką, tak? Tam rzeczywiście to było merytoryczne. Merytorycznie jest wtedy, gdy przedstawiamy argumenty za i argumenty przeciw. I Sebastian Kot tak naprawdę zrobił to w sposób profesjonalny. Powiedział, co było dobre, co było złe, co ewentualnie należałoby poprawić. I to jest pokazanie tak naprawdę prawdziwego profesjonalizmu, prawdziwego obiektywizmu i prawdziwej merytoryki. A to, co zrobił Patryk, to nie jest w żaden sposób merytoryczne gadanie, bo on tylko To nie jest merytoryka, tak? To jest po prostu bycie przekupką na targu i tak naprawdę przekrzykiwanie się nawzajem. A ja mam to, a ja mam to, a ja dam to, a ja dam to, a ja zrobię to. Tak po prostu spotykają się dwie kobitki i jedna z drugą się tak naparza, więc w ten sposób postępuje Patryk2703, więc to nie jest żadne, kurde, chęć, nie wiem, bronienia innych, dbanie o tych młodych adeptów kulturystyki, jak to twierdzi nasz wspaniały 2703, tylko on to robi we własnym interesie, we własnej po prostu zazdrości, zawiści, że u Burneiki się wszystko powodzi, że ma niesamowicie wielki dom, że otworzył teraz burgery, że osiągnął sukcesy sportowe, że jest naprawdę popularny, że dostaje propozycje walk, no, że ma własne programy. No go to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo boli, bardzo go to mocno, mocno gdzieś uwiera i dlatego stara się w pewien sposób mścić. Prawda jest taka, że materiał z tą dietą, no to totalnie Patryk2703 zjechał od Szmeksego, tak? Bo najpierw Szmeksy ten materiał nagrał i był hardkorowe bzdury, coś takiego tytuł tego materiału. Nagle za 2 dni pojawia się materiał u Patryka, hardkorowy stek bzdur. I to samo ględzenie jedno i w kółko, po prostu nawiązywanie do tego, co mówił Szmeksy. Pokazał klasę Seba Kot, już powtórzy się po raz kolejny. Powiedział jak jest, powiedział co jest grane, gdzie jest co, gdzie jest nie tak, co jest ok, co jest nie ok. No świetna robota, no a nie jakieś ględzenie i tak dalej. Panowie Szmeksy, panowie Patryk2703, wy co najwyżej Robertowi to możecie buty czyścić, tak? Wy jesteście w porównaniu z nim nikim, tak? Wy nie osiągnęliście zupełnie nic, tak? No Burneika osiągnął bardzo, bardzo dużo i będę go bronił pod tym aspektem, bo jest wybitnym, wybitnym sportowcem i co złego w tym, że stara się to, że był sportowcem, tą swoją popularność przełożyć na środki materialne, tak? No żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy. Kasa jest w cholerę ważna i wielu ludzi, no, dla kasy zrobi naprawdę wiele, żeby nie powiedzieć wszystko, więc no Burneika w pewien sposób chce wykorzystać te swoje 5 minut, bo tak naprawdę nie wiadomo, co będzie dalej, jak to będzie się wszystko układać, więc chce zabezpieczyć swoją rodzinę, swoje dzieci i tak dalej. No wydaje mi się, że to jest rozsądne i tu nie ma nic złego, tak? Nie wierzę w to, że te produkty nie są przebadane i tak dalej, że Robert Burneika pozwoliłby sobie na to, żeby w jakiś sposób jego tutaj nazwisko ucierpiało i żeby te produkty były jakiejś słabej jakości i tak dalej. Z tego co wiem i z tego co mówią ludzie, to te produkty u Burneiki, czy białko, czy inne produkty są naprawdę wysokiej jakości, są przebadane i większość użytkowników tych produktów naprawdę te produkty zachwala i tutaj jest naprawdę za, no.
Robert Burneika jest naprawdę bardzo fajnym człowiekiem, jest skromnym człowiekiem i to nie jest tak, jak tam na jednym kanale jest pokazane, że udaje takiego heheszka i tak dalej, bo on takim jest naprawdę, tak? To jest taki człowiek. Pomógł Adrianowi Trackerowi Parkerowi, tak? Pomógł mu, naprawdę nie musiał, ale pomógł, poświęcił mu czas i tak dalej. Tak samo z tą dietą, przyjechał do niego Abus, znajomy i tak dalej i pomógł mu po prostu z dietą i nic więcej, a to zrobiła się za przeproszeniem gówno burza o to, że Robert Burneika nie ma pojęcia i tak dalej. Przecież to nie było jakieś rozpisanie takiej diety i Robert nie jest dietetykiem i nikt nie mówił, że jest dietetykiem, tak? Więc no ta gówno burza jest tak naprawdę bez sensu, to po prostu jest rozpoczęcie jakiejś burzy, bo po co inaczej, nie? Bo Robert Burneika się klika, bo jest to temat ciekawy i dlatego jest to rozpętana taka bezsensowna burza i tyle, nie? Więc no, trochę to wszystko jest takie naciągane, bezsensowne i uważam, że Burneika na tym wszystkim cierpi. I tak, jeśli on to odpuści ten temat 2703 i tak dalej, no to dla mnie straci totalnie w moich oczach. Bo no jeśli takiemu komuś się odpuszcza i tak dalej, pozwala się na to, żeby jechać po nim naprawdę totalnie jak po najgorszym, niszczyć jego biznes, który już tworzy kilka lat, no to powiem szczerze, dla mnie to będzie normalnie totalna masakra, tak? I Burneika straci w moich oczach totalnie, jeżeli ten temat odpuści i tak dalej. Mówił wszędzie, że prawnik i tak dalej, nękanie. Mam nadzieję, że to naprawdę tak będzie i Robert Burneika jednak wystąpi do sądu i Patrykowi troszeczkę utrze tego nosa, bo naprawdę ktoś powinien w końcu utrzeć nosa, bo można krytykować, można naprawdę mówić coś, ale z rozmachem, z jakimś naprawdę takim sensem, smakiem i tak dalej. A to, co robi, za przeproszeniem, ten 2703, to jest istne po prostu hejtowanie. On próbuje wybić się na tym, że hejtuje ludzi, że niszczy ludzi, że wyśmiewa się z ludźmi. Naprawdę, ludzie, kurczę, zastanówcie się, czy ktoś taki ma być promowany, czy ma być promowany ktoś taki, kto wyśmiewa się z tego, że ktoś zerwał sobie klatkę, czy wyśmiewa się ktoś taki, wyśmiewa się, bo ktoś, nie wiem, jest grubszy przy tuszy, czy promujecie kogoś takiego, kto robi filmiki na swoich hejterów i ich ośmiesza? No, takiego kogoś chcecie promować? Ja nie wiem, jesteście w niego wpatrzeni jak w obrazek. No ludzie, to nie jest jakiś bożyszcze, to nie jest guru. To jest zwykły człowiek, który chce po prostu zrobić coś To jest niepotrzebne. Zrobić za przeproszeniem niepotrzebną burzę, niepotrzebne po prostu jakieś tylko po to, żeby, nie wiem, zaistnieć. Kiedy wy to zrozumiecie? Był Szczała, który wam to mówił. Olaliście go, tak? Był Tucznik, olaliście go. Byli jeszcze inni, olaliście ich. No ludzie, no naprawdę dajecie się manipulować jak te zabaweczki, tak? Jak te Simsy on wami manipuluje, a wy to wszystko łykacie, tak? Utwarzanie kont lewych, tak? Negowanie i tak dalej. No ludzie, no zobaczcie nawet do Roberta Burneiki na Instagrama. Tam komentarze jest powiedzmy 30, z tego 20 komentarzy jest negatywnych i 20 komentarzy z lewych kont. No ludzie, no czy po prostu nikt tego nie widzi? Czy macie klapki na oczach i tego nie widzicie? No zastanówcie się troszeczkę, czy chcecie być manipulowani przez takiego człowieka. Słuchajcie ludzi, którzy naprawdę są merytoryczni. Słuchajcie ludzi, którzy są mądrzy. Słuchajcie tych ludzi, których trzeba. Słuchajcie takich ludzi jak Sebastian Kot. To jest człowiek, którego warto słuchać. Słuchajcie takich ludzi, od których można się czegoś nauczyć. Można się naprawdę czegoś nauczyć. Można z tych materiałów cokolwiek wyciągnąć. Ja rozumiem, że Patryk to jest komedia i ludzie wchodzą na ten kanał, żeby się pośmiać. Że to jest taka po prostu proza życia, tragikomedia i ludzie to lubią, nie? Ogólnie rzecz biorąc, w naszym kraju, nasz teraz świat jest taki, że lubimy, jak się dzieje coś złego, lubimy wyśmiewać się z innych, lubimy, jak komuś się dzieje niedobrze, a boli nas bardzo, jak komuś się dzieje dobrze, nie? No niestety, taki teraz jest świat, taki mamy klimat i tak dalej. Ale może zastanówmy się nad tym, może to nie jest dobra droga i może jednak warto by było trochę pójść inną drogą i jednak zastanowić się nad tym, jak postępujemy i tak dalej. I zastanowić się, kogo tak naprawdę promujemy. Czy lepiej jest promować wielkiego sportowca, który osiągnął naprawdę wiele? Czy lepiej osiągnąć marnego sportowca, który nic nie osiągnął, chwali się tylko tym, że jest naturalny, a tak naprawdę naturalny nie jest, bo nigdy tego nie udowodnił. Chwali się tylko i wyłącznie estetyczną sylwetką, którą oczywiście no, ma fajną sylwetkę, ale nic więcej nie pokazuje oprócz tej sylwetki. To jest człowiek, który swoją popularność zdobył na krytyce. Na krytyce? Nie, na hejcie. Bo to nie jest krytyka. Do pewnego momentu jego kanał był taki, że rzeczywiście krytykował, ostrzegał i można było powiedzieć super, Patryk jest naprawdę gościu, bo robi dobrą robotę. I nawet ja to powiedziałem, jak teraz go nie lubię, to powiedziałem wcześniej, że Patryk jest naprawdę dobry gościu, bo robi świetną robotę, bo ostrzega młodych ludzi. I to jest naprawdę dobre, świetne i szacunek mu za to, tak. Ale po drodze on zaczął robić zupełnie coś innego. Ten kanał już nie jest ostrzegawczy, nie ostrzega przed jakimiś tam skutkami środków ubocznych.
Ten kanał już po prostu neguje, krytykuje, hejtuje wszystkich w koło, tak? On hejtuje wszystkich wybitnych sportowców, którzy cokolwiek osiągnęli. Stary, to normalne, że Słodkiewicz brał sterydy. Stary, to normalne, że Burneika bierze sterydy. Stary, to normalne, że Karmowski brał sterydy. Bo żeby coś osiągnąć w kulturystyce profesjonalnej na poziomie światowym, trzeba brać sterydy anaboliczne. No tu nic nowego nie odkryjemy, nie? Także mówię tutaj, jest mi bardzo przykro, jestem zawiedziony totalnie. Patryk Burneika 0-1 dla Patryka niestety. No cóż, miejmy nadzieję, że ta sytuacja się bardzo szybko wyjaśni, że jednak to był tylko jakiś taki chwilowe coś i jednak no, Robert wróci na kanał sportowy i te produkty wrócą, bo Robercie Burneika, nie daj sobie tego, żeby inni tobą rządzili, tak? Bo naprawdę bądź sobą, bądź taki jak jesteś i nie zmieniaj się pod wpływem jakiegoś takiego hejtu. Widać, że ty nie radzisz sobie z hejtem, że ci jest ciężko. Być może dlatego, że praktycznie całe życie byłeś lubiany, tak? I teraz sobie z tym hejtem nie radzisz, jest ci ciężko z tym hejtem, może dlatego tak jest, że jest ci ciężko, ale spróbuj jednak powalczyć z tym hejtem, tak? Myślę, że jesteś w stanie to zrobić, że jednak powalczysz z tym hejtem, że uda ci się to zrobić i że jesteś w stanie naprawdę z tym hejtem jeszcze powalczyć i pokonać tych wszystkich hejterów i tak dalej i pokazać im, że jesteś wyjątkową osobą. Ja jestem w twoim teamie, ja ci kibicuję, ja kibicuję przede wszystkim wybitnym sportowcom, tak? I ty jesteś dla mnie taką ikoną sportów, jeśli chodzi o sporty sylwetkowe. I będę ci kibicował i będę po twojej stronie, tak? I będę cię bronił, bo uważam, że warto bronić takich ludzi jak ty. Jeżeli gdzieś zbłądziłeś, okej, każdy ma prawo do błędu, ale nie daj sobie manipulować swoją osobą i nie daj się wkręcić w grę Patryk2703, bo Patryk jest mistrzem w takich gierkach i naprawdę przegrasz w tej gierce. Nie daj mu się sobą manipulować i nie daj się wciągnąć w jego gierkę. On tylko tego chce. Pamiętaj, przemilcz to, nie wiem, zniknij na chwilę, przestań na chwilę nagrywać, nie daj mu się po prostu. On sam się, że tak powiem, zgasi, jeżeli nie będzie miał tematu do nagrywania. A jak ty będziesz mu dawał powody do tego, to on będzie cały czas nagrywał i nakręcał tą spiralę i tak dalej. Przemilcz to, zapomnij, nie daj mu się nakręcać, bo naprawdę to trzeba zgasić w zarodku, a nie dawać mu wypłynąć na szerokie wody, bo jak wypłynie za szeroko, to już go nie zatrzymasz i nie dasz rady już. On po prostu cię znokautuje, zmasakruje i tyle. Przeżuje, połknie, wypluje.
Bo on w tych gierkach jest niesamowity. Ty, Robercie, nie potrafisz przyjąć hejtu. Widać to. Nigdy może nie byłeś hejtowany po prostu, tak? Byłeś zawsze lubianą postacią i dlatego jest taka sytuacja, jaka jest. Więc naprawdę przestań. Przestań po prostu wciągać się w jego gierki. Nie daj się wyprowadzać z równowagi, bo to nie jest dobre. Negujesz wtedy swoją osobę i tracisz swój autorytet, który posiadasz. Nie wkręcaj się. Po prostu może się wycisz na jakiś czas, nie daj mu następnych materiałów nagrywać, bo on będzie to ciągnął, on będzie cię negował, on będzie cię niszczył. To jest taki typ, który po prostu wchodzi w głowę i niszczy, i niszczy od środka. Nie daj mu się, ja cię proszę, nie daj się, bo to nie jest dobre rozwiązanie. Ja rób swoje, rób swoje biznesy, masz tutaj Burneika Burger. Idź w tą stronę, nie wiem, zablokuj na razie komentarze. Nie daj mu komentować. Idź w tym kierunku. Nie daj tutaj się. Pamiętaj, Patryk wygrał bitwę, ale ty wygraj wojnę. Tego ci, Robercie, naprawdę życzę i mam nadzieję, że weźmiesz sobie te słowa do serca takiego skromnego człowieka, jakim jestem ja. Ale ja potrafię sobie radzić z krytyką, naprawdę, i z hejtem niesamowitym, bo hejtowali mnie ludzie totalnie od samego początku, ale potrafiłem to przetrwać i potrafiłem to wygrać. I tego ci życzę. Wiem, że hejt jest trudny, wiem, że ty masz mnóstwo biznesów i masz wiele do stracenia i musisz to wszystko rozważnie podchodzić, ale nie możesz wciągać się w gierki, które proponuje ci Patryk2703, bo te jego gierki są takie, że ty niestety przegrasz. Bo on potrafi w tych gierkach, on potrafi lawirować, manipulować i tyle, i tyle, i tu, i tam, i tam, i tam. On jest tym mistrzem, on to potrafi, on jest geniuszem, naprawdę. Jeśli chodzi o manipulowanie, gierki, wkręcanie i tak dalej, on jest geniuszem. To jest naprawdę geniusz, jeśli chodzi o to. Więc nie można, trzeba go po prostu odciąć, odciąć i wtedy on nie będzie miał tego tematu, tak? Jeżeli odetniemy go od tego, on nagle po prostu nie będzie miał tematu. I zacznie po prostu wygaszać się, wygaszać i ta jego hejt, popularność się skończy, tak? Więc naprawdę, Robercie, życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Rób to, co robisz, bo jesteś wybitnym sportowcem. Wzorem dla wielu, wielu osób. I bądź nim dalej i nie daj się wciągać w gierki. A co do Patryka, gratuluję! Osiągłeś sukces. Nie ma Sarmów już na stronie Burnejki. Nie ma go w kanale sportowym. Widzisz, już nie musisz być zazdrosny, że on osiągnął coś, a ty niestety nigdy tam nie będziesz zaproszony. Udało ci się. Jest! Możesz powiedzieć jest, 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 jak nasz kochany premier, tak? Udało mi się zniszczyć Roberta Burnejka. Jestem niesamowity, wygrałem, Burneika pokonany. Burneika pokonany, jestem geniuszem, nie?
Także już wygrałem, także rok się rządzi, jest, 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 we can. Także no gratulacje, naprawdę, Patryk, gratulacje. Jesteś cool, jesteś wielki, jesteś cool. Także no naprawdę, super, gratulacje. Super robota, nie? Niszczyć komuś życie to jest twoje drugie imię. Niszczyć komuś biznesy, nie? Bo ty jesteś obrońca, największy obrońca, a tak naprawdę wszystkich masz głęboko gdzieś, nie? Liczy się dla ciebie tylko jedno. Cash, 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 cash. Przykre to jest to, co się dzieje. Przykre to jest naprawdę, co się wyprawia. Nie wiem, ciężko mi po prostu tak powiedzieć, co tu się dzieje. Naprawdę jest to słabe, co się dzieje w tym świecie. Że nie szanujemy sportowców, którzy poświęcili całe swoje życie sportowi, a szanujemy ludzi, którzy w życiu nie osiągnęli nic i jedyną ich zasługą jest to, że hejtują innych ludzi. Naprawdę, no, nienawiść teraz jest w modzie, w cenie, a prawdziwy charakter gdzieś uciekł. Nie ma go. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, czy tak właśnie ma być. Nie wiem, czy tego w życiu chcemy, czy to jest dobre. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba nie. Że ten świat nie idzie w dobrym kierunku. Że ten świat nie idzie w dobrą stronę. No ale cóż, nie mnie to oceniać. Będę przyglądał się z boku tej dalszej sytuacji. Jedno co powiem, to tylko wam powiem, że jesteście genialni. 6000 wyświetleń w jeden dzień. Normalnie. Szacun. Szacun. Nie wiem co powiedzieć. Jesteście genialni. Naprawdę. Uwielbiam was. Jestem wam mega, mega wdzięczny. I liczę, że ten materiał również się wam spodoba. Także tyle w tym temacie. Tak na gorąco, krótki materiał. Nieprzygotowany, nie nic mówię. To było wszystko na gorąco. To moje uczucia, moje emocje. Także przepraszam was za te emocje, jeśli komuś przeszkadzało to. Ale mówię, to był materiał na gorąco. Trzymajcie się, naczelny YouTube Natural 2703.